Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu i zabieram Was dzisiaj na wycieczkę. Będzie to wycieczka z biurem podróży, bo daliście mi znać, że taki materiał Was interesuje. Więc zabieram Was na objazdówkę wzdłuż Adriatyku z biurem podróży Rainbow. Naszą wycieczkę zaczynamy w Orzeszu. Tutaj zjeżdżają się autobusy z całej Polski i też stąd ruszają autobusy w różne zakątki Europy. Jest tu bardzo dużo ludzi, pada deszcz i nie jest tak bardzo przyjemnie. Ruszamy z około dziesięcio czy może piętnastominutowym opóźnieniem. Przy tego typu objazdówkach na pewno wyzwaniem może być podróżowanie autobusem. Dla mnie nie stanowi to problemu, jestem przyzwyczajona, zaprawiona w boju. Cieszę się z podróży, gapię się w okno, mijamy po drodze różne okolice, różne miasta, możemy zerknąć chociażby na Wiedeń, więc podróż mija mi całkiem, całkiem przyjemnie. Mamy taki dłuższy postój, a my zamiast się stołować, to poszłyśmy na spacer, bo tutaj są przepiękne widoki. Dojechałyśmy już do naszego hotelu. Jeden nocleg spędzamy tutaj. Bardzo tutaj jest przyjemnie. Tu już się rozłożyłyśmy z torbami. Tu jeszcze mamy łazienkę. Też bardzo przyjemną, z prysznicem. Jesteśmy trochę wytyrane po całym dniu, ale jest okej. Jesteśmy po pierwszym dniu podróży, już wiemy, że mamy zmianę planów, bo jutro mieliśmy jechać. Najpierw miała być Jaskinia Postojna i Lublana, potem w ten pierwszy dzień miały być Jeziora Plitvickie, ale okazuje się, że pojedziemy jutro do rezerwatu rzeki Krka ze względu na pogodę, więc to jest taki plus, jeżeli chodzi o wycieczki z biura podróży, że my się tym w ogóle nie przejmujemy, tylko ktoś to załatwia za nas. Dzień dobry, dzień dobry. My zaczynamy kolejny dzień naszej wyprawy. Dzisiaj jedziemy do Szybenika i do Parku Narodowego Krka. Z tego co sprawdzałam, to też czeka nas trochę godzin jeszcze w podróży. Musimy wyjechać wcześnie. Jest godzina za piętnaście siódma, więc o siódmej mamy śniadanie i za dziesięć ósma wyjeżdżamy dalej.
Chciałam wam nagrać, jak, jak rozplątuję moje włosy z kokonu, ale <laughs> nie nacisnęłam record. Ale po rozplątaniu wyglądają tak.
Pogoda nie jest zachęcająca, ale to dopiero początek problemów z nią na tym wyjeździe. Po drodze pani pilotka opowiada nam najpierw o słoweńskich, później o chorwackich zwyczajach, o codzienności w tych krajach, o różnych swoich doświadczeniach z nimi związanych. Widać, że jeździ tu od lat, że ma dużą wiedzę i że po prostu lubi te rejony. Fajnie się tego słucha. Po drodze czeka nas niespodzianka. Bura, silny, porwisty wiatr, który sprawia, że część autostrady, którą mieliśmy jechać, jest zamknięta. Zbaczamy więc z głównej drogi i z okien autobusu możemy podziwiać mniej turystyczne czy zabytkowe rejony Chorwacji. Jestem pod wrażeniem tego, jak zmienia się pogoda. Po przekroczeniu pasma górskiego wjeżdżamy w piękne lato i podziwiamy niesamowite widoki.
Zatrzymaliśmy się na chwilę na postoju, ale tak nas dziko przewiało, ja widzę, że jestem cała czerwona. Także takie atrakcje mamy. Dzisiaj wieje bura. Zamknięta była dlatego autostrada i czuć ten wiatr, ale przynajmniej naprawdę zrobiła się taka piękna, piękna pogoda.
Po południu docieramy do Szybenika. Najpierw zwiedzamy go z lokalną panią przewodniczką, a potem mamy kilkadziesiąt minut czasu wolnego. Zwiedzamy również katedrę Świętego Jakuba, zbudowaną na przełomie piętnastego i szesnastego wieku, całkowicie z kamienia, wpisaną na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Strasznie wieje, ale no jesteśmy tu tylko chwilę, nie mamy czasu pochodzić. To jest na pewno minus tego typu wycieczek zorganizowanych. Chyba mnie nie słychać. Ale na pewno jest tu bardzo pięknie i chciałabym tu kiedyś wrócić, tak sobie pochodzić już na spokojnie. Jesteśmy w Parku Narodowym rzeki Krka albo Krka. Wydaje mi się, że Krka, bo tak wymawiają to osoby tu mieszkające, ale nasza pani przewodnik mówi raz tak, raz tak. W każdym razie bardzo polecam to miejsce, nie będę udawała, że wiem, jak się wymawia te wszystkie nazwy, ale polecam, jest to naprawdę przepięknie.
Widoki w Parku Narodowym Krka są naprawdę przepiękne, ale pamiętajmy o tym, że zwiedzamy je w naszej całej grupie, więc na część widoków musimy chwilę poczekać, <laughs> aż przejdą inni, którzy je zobaczą. Nie zwiedzamy też oczywiście całego parku od A do Z, ale i tak wrażenia dla mnie z tego miejsca są jak najbardziej pozytywne i bardzo mi się tu podoba. Co do liczby ludzi, to tak jak mówiłam, zwiedzamy w grupie, ale poza nami w Parku Narodowym Krka nie ma prawie nikogo, a podobno czasami w sezonie potrafi tu być dużo ludzi.
Hejka, my jesteśmy już w Bośni, w Bośni i Hercegowinie, bo tutaj śpimy. I było to niespodziewane dla mnie na początku tej trasy, bo w ogóle nie spodziewałam się, że... Możesz iść, możesz iść, mami. Nie spodziewałam się, że będziemy w Bośni i Hercegowinie w ogóle i z tego, co słyszałam, to część osób na wycieczce też o tym nie wiedziała. Po prostu mamy tu noclegi. Podejrzewam, że dlatego, że jest taniej. Ale dojechaliśmy tu o dwudziestej drugiej.
I po prostu e, zjedliśmy szybko kolację, rozpakowujemy się, idziemy spać, bo jutro rano wyruszamy, trochę później co prawda, no ale i tak o dziewiątej, o ósmej już śniadanie, więc e, tak to wygląda. Na pewno nie jest to dobra opcja dla ludzi, którzy się chcą na wakacjach wyspać. To na pewno. Mm. Także myślę, że może znajdę jakąś inną wolną chwilę, żeby na spokojnie pogadać. A tymczasem dobranoc.
Dzień dobry moi drodzy. Witam się z wami z Bośni i Hercegowiny. I tak sobie myślę, że człowiek jak gdzieś przyjedzie po ciemaku, to jednak niewiele widzi. A tutaj mamy taki piękny widok na góry.
Mamy jeszcze chwilę do odjazdu, bo jednak jest o dziesiątej piętnaście, a nie dziewiątej piętnaście, więc idziemy z mamą szukać zejścia nad zatokę. I oczywiście nam jedna pani mówiła, którędy. Obie słuchałyśmy, żadna z nas nie zapamiętała. Albo w prawo, albo w lewo. Ale może nam się uda. Także popatrzymy sobie, co my tu mamy. Chociaż wam powiem, że nawet nie musimy schodzić, bo tu z góry jest po prostu taki piękny widok. Cudo. Schodzenie po tych schodach to jest czad. Nie będę patrzeć w aparat, bo nie chcę się zabić. Chociaż patrzenie pod nogi u mnie daje te same rezultaty. Ale e, powiem wam, że Bośnia to jest kraj, który mnie bardzo ciekawi. I my teraz tu tylko nocujemy. Nie będziemy tu... Moment. Nie będziemy tu e, jakoś dłużej, ani nie będziemy niczego zwiedzać, ale chciałabym tu kiedyś przyjechać. Bardzo. A zaciekawiła mnie Bośnia po filmach pana Roberta Makłowicza. Polecam wam na YouTubie jego serię z Bośni. Bardzo serdecznie.
Skrótowo mówię Bośnia, ale jesteśmy na terenie Hercegowiny w Neum. I chciałabym kiedyś w te okolice wrócić.
To ci pozwolił się tak denerwować.
A tymczasem ruszamy do Dubrownika. Najpierw zahaczamy jednak o lokalną winiarnię. Dubrownik zwiedzamy z lokalną panią przewodniczką, która opowiada nam historię tego miasta w tak ciekawy i tak fantastyczny sposób, że aż po prostu chce się tego słuchać. Ja nie będę wam tej historii tutaj streszczać. Sama po powrocie z tej wycieczki pomyślałam, że z chęcią sięgnę po jakieś dodatkowe lektury i poczytam o Dubrowniku więcej.
Potem mamy czas wolny. My wraz z częścią grupy wybieramy się na rejs dookoła murów Dubrownika. Pogoda nie jest zbyt sprzyjająca, są dość duże fale. Na początku nas to nawet cieszy i bawi, przynajmniej niektórych z nas, ale potem okazuje się, że fale robią się coraz większe, a my w wodzie dostrzegamy kajakarzy, których zmiotła fala, więc w tym momencie ja wyłączam aparat, podpływamy do nich łódką i staramy się im pomóc, wyciągnąć ich na brzeg.
Wyszliśmy jeszcze teraz wieczorem na spacer. Pięknie tu jest w Bośni i Hercegowinie. Właściwie jesteśmy w Hercegowinie. Ja co chwilę widzę tu jakieś koty. Cześć! Cześć! <laughs> Wszystkie koty to są moje. Wszystkie. Przed chwilą się bawiłam z jednym, teraz jest drugi. Siema! Siema! Także takie tu mamy atrakcje. Ale przepiękny, przepiękny wieczór. Po takim intensywnym dniu.
Kolejny dzień w Bośni i Hercegowinie, a konkretniej w Hercegowinie. Ale tak jak mówię, po raz kolejny tylko tu śpimy. Dzisiaj ruszamy do Splitu i Trogiru.
Byłam właśnie w sklepie, kupiłam sobie kozi sir i kupiłam też e, torotan tradycjonalny, hercegowiński. Nie mam pojęcia, pan mi próbował coś tłumaczyć, ale chyba chodzi o to, że jeden jest tłusty, a drugi jest nietłusty.
I już tradycyjnie można by powiedzieć, Trogir zwiedzamy najpierw z lokalną panią przewodniczką, a potem mamy chwilę dla siebie. Dostrzegamy w Trogirze polskie akcenty, jak na przykład plac Jana Pawła drugiego. W czasie wolnym ja oprócz spacerów po Trogirze idę też skosztować zupy krewetkowej, która podobno jest tu robiona według tradycyjnego, lokalnego przepisu. Na ile to jest prawda, nie wiem, ale jest naprawdę bardzo dobra.
Zjadłam właśnie pyszną zupkę krewetkową w Trogirze. O Jezu, leci samolot. Te samoloty tu latają bardzo nisko. Nie zdążyłam tego tak uchwycić, ale chyba nie byłabym w stanie mieszkać w takim miejscu, bo byłabym tym zestresowana. Zupka krewetkowa była tak pyszna. E, chociaż ja nie jestem jakąś taką wielką fanką owoców morza, ale naprawdę była bardzo dobra. Idę teraz na poszukiwania mojej mamy, która się na zupkę krewetkową nie chciała skusić.
Split jest drugim co do wielkości miastem w Chorwacji. Mogłoby się więc wydawać, że to jakaś niesamowicie gigantyczna metropolia, ale tak nie jest. Split ma niecałe sto siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, z tym, że są to dane z dwa tysiące jedenastego roku. Zwiedzamy Stare Miasto i podziemia dawnego pałacu Dioklecjana. Znowu na początku z lokalną panią przewodnik, panią Kasią, która oprowadza nas tak fantastycznie, ma naprawdę cudowną energię i myślę sobie, że w takich wyjazdach zorganizowanych bardzo ważne jest to, kto nas po danym miejscu oprowadza, bo w zależności od tego, co nam przekazuje, jaką energię nam przekazuje, jaki uśmiech nam przekazuje, my to miejsce możemy odbierać zupełnie inaczej. Tradycyjnie potem spacerujemy po uliczkach miasta, odpoczywamy, zachwycamy się i ruszamy w dalszą podróż, a właściwie w drogę powrotną do Neum.
I tu moim zdaniem, ale nie tylko moim, bo też wielu osób uczestniczących w tej wycieczce, następuje największy błąd organizacyjny całego wyjazdu, bo ze Splitu wracamy ponad dwie godziny do Neum, a jutro tę samą trasę będziemy musieli pokonać w drugą stronę, kiedy będziemy zmierzać w kierunku Jezior Plitwickich. Więc tak naprawdę zamiast spędzić poranek gdzieś w spokojnym miejscu, na plaży, odpocząć, to my tę samą trasę pokonujemy w te i we w te. Ruszamy w dalszą podróż, mijamy po drodze piękne chorwackie krajobrazy, ale myślę, że warto w tym miejscu wspomnieć o tym, o czym ciężko nie wspomnieć, będąc na Bałkanach, a z drugiej strony atmosfera wycieczki czy wypoczynku być może nie sprzyja rozmowom na tak trudne i poważne tematy, ale niemal w każdym miejscu, w którym jesteśmy, jest coś w rodzaju Izby Pamięci Ofiar Wojen na Bałkanach. Nasza pani przewodniczka też w autobusie opowiada nam trochę o tych konfliktach, ale nie z perspektywy mocno historycznej czy politycznej, ale z perspektywy relacji osób, które poznała osobiście i które w tych wojnach straciły bardzo wiele. Nie tylko straciły bliskich, ale też zawalił się ich świat, świat jaki dotychczas znały. Nie chcę tu snuć jakichś górnolotnych refleksji na temat kondycji ludzkości, ale to są wydarzenia, z których my możemy wyciągnąć wnioski, tak żeby nie powtórzyły się w przyszłości. Być może jest to utopijne, ale moim zdaniem bardzo, bardzo ważne. I ostatni nasz przystanek na Chorwacji, oprócz noclegu oczywiście, czyli Jeziora Plitvickie. Piękne widoki, które na pewno mogą sprawiać niesamowite wrażenie, ale my trafiamy na dzień, w którym jest tam bardzo dużo ludzi. Mnie zaczyna boleć głowa zarówno od tłumu, jak i od szumu wody, który jest bardzo głośny, więc jakoś nie umiem się zachwycać tymi widokami. I to jest chyba taki mój kryzysowy dzień na tej wycieczce, chociaż naprawdę jest tam bardzo pięknie. Chciałabym jeszcze tylko wspomnieć, że Jeziora Plitvickie można zwiedzać różnymi przygotowanymi trasami, nie można z nich zbaczać, które mogą trwać od dwóch do czasem nawet ośmiu godzin. My wybieramy jedną z krótszych, a właściwie program naszej wycieczki taką krótszą trasę zakłada. Ja z pewnością, gdybym wybierała sama, to zarezerwowałabym sobie na to miejsce więcej czasu. Ale tak mówię w teorii, bo tego dnia z uwagi na te dzikie tłumy chcę stamtąd jak najszybciej uciec i chyba nie wytrzymałabym tam ośmiu godzin.
Dojechaliśmy do naszego ostatniego hotelowego noclegu. Ach, ale jesteśmy padnięci. Jutro już ruszamy. Ostatnia noc będzie w autobusie. Strasznie tu wieje i jeszcze w hotelu jest grupa dzieci, więc przy recepcji był taki straszny chaos i hałas, że trochę nie wiemy, jak się nazywamy. Lecimy jeszcze po bagaże. Jutro już ostatni dzień zwiedzania, już jedziemy na Słowenię i to koniec naszej wyprawy. Ciekawa jestem, czy to słychać, ale wieje straszny wiatr i jest tu taki dziwny dźwięk od tego wiatru, więc nie wiem, jak my będziemy dzisiaj w nocy spały. A jak to będzie tak wiuchać.
Ostatnią noc spędzamy w Karlobagu z widokiem na półwysep Krk. Bardzo ciekawa okolica. Myślę, że w sezonie jest tu całkiem sporo ludzi, ale teraz po sezonie właściwie są pustki. Hotel, w którym nocujemy, jest chyba najgorszy ze wszystkich na całym wyjeździe. Nie zdążyłam go nawet sfilmować, ale miałyśmy na przykład dziurę w drzwiach do łazienki, więc nie były to najlepsze warunki, ale ponieważ przyjechałyśmy bardzo późno, zaraz na drugi dzień wyjeżdżałyśmy, to jakoś specjalnie się tym nie przejęłyśmy, nie zmieniałyśmy już tego pokoju. To, co było fajne, to lokalizacja tego hotelu. Był tuż nad brzegiem zatoki, więc to było naprawdę bardzo przyjemne. Rozglądając się wokół, mam takie poczucie, że jeszcze tylko jeden dzień i nasze wakajki będą się powoli kończyć. Być może towarzyszy temu jakaś nostalgia, ale z drugiej strony też cieszę się, że wracam do domu, do tej zwykłej codzienności. I mam taką refleksję, stojąc tutaj właśnie w Karlobagu, że fajnie jest mieć taką codzienność, do której lubi się wracać z wakacji. Po południu docieramy na Słowenię i ruszamy do banku Gringotta. A tak naprawdę odwiedzamy jaskinię Postojna. Trasa turystyczna obejmuje około pięć i pół kilometra, ale część tej trasy pokonuje się kolejką. Jaskinię zwiedzaliśmy w zorganizowanej grupie z audioprzewodnikiem i było to bardzo dobre i wygodne rozwiązanie. Polecam Wam odwiedzić jaskinię Postojna, bo żadne zdjęcie tak naprawdę, ani żaden film, który tutaj zrobiłam, nie oddaje tego, jak piękną pracę wykonała tutaj sama natura. I już zupełnie na koniec naszej wyprawy odwiedzamy Lublanę, stolicę Słowenii, w której ja absolutnie, totalnie, kompletnie się zakochuję. Wprawdzie mamy tu tylko szybki wieczorny spacer, ale Lublana bardzo mi się podoba i bardzo chciałabym tu kiedyś wrócić, tak na spokojnie.
Podsumowując ten nasz wyjazd i odpowiadając na Wasze pytania o moje wrażenia z wycieczki objazdowej z biurem podróży, muszę powiedzieć, że bardzo mi się podobało. Ale nie dlatego, że była to świetnie zorganizowana wycieczka, czy dlatego, że spełniała ona w pełni moje oczekiwania, ale chyba po prostu dlatego, że tych oczekiwań jakoś szczególnie nie miałam. Fajnie spędziłam czas zarówno z moją mamą, jak i z całą grupą, a mieliśmy naprawdę fajną grupę i poznałam bardzo ciekawych ludzi. Dodatkowo nie musiałam się w ogóle przejmować kwestiami organizacyjnymi, a na tą wycieczkę jechałam tuż po moim egzaminie wstępnym na studia, kiedy jeszcze nie do końca wiedziałam, jak się nazywam, bo nie wróciłam jeszcze do formy. Więc na pewno odpoczęłam. Pomimo długiej jazdy autobusem czy trochę krótszego snu, nie było to dla mnie męczące, ale to jest kwestia bardzo indywidualna. Na pewno nie jest to najlepszy sposób na dogłębne poznanie jakiegoś kraju, czy nawet okolicy, ale przyjemne liźnięcie różnych miejsc dla kogoś, kto jest w stanie dostosować się do programu i dla kogoś, komu nie sprawia to problemu. Czy pojechałabym na taką wycieczkę ponownie? Myślę, że tak. Może nie na identycznie taką samą, ale to raczej nie jest moja ostatnia objazdówka. Czy chciałabym się kiedyś wybrać w te rejony na własną rękę w przyszłości? Tutaj odpowiedź też jest twierdząca, jeżeli będę miała kiedyś czas i chęci, żeby to ogarnąć. Na koniec powiem Wam tylko, że ostatnią noc naszej wycieczki spędzamy w autobusie. Dobranoc.